Witam bardzo serdecznie. Z tej strony Pietrek i Borys. Zaczynamy kolejną przygodę ze Slenderem. Tym razem jest to Sanatorium. Teraz czekamy, aż się gra naładuje. No to zaczynamy akcję. Zbierz osiem kartek. No to już wiadomo, że tych kartek nie ma. Jestem ciekawy, ile tym razem uda mi się zdobyć. Przed nagraniem udało mi się zdobyć sześć kartek. Zobaczymy, jak to pójdzie tym razem. Mam również nadzieję, że dźwięk będzie lepszy, bo dźwięk nagrywamy tym razem inaczej. Dźwięk idzie z telefonu komórkowego, a obraz idzie z frapsa. No, tu mamy karteczkę. Już, idzie, już chodzę tak mniej więcej z pamięci, bo kilka razy już w to grałem. Co nie zmienia faktu, że i tak potrafię się zgubić. Co tak sapiesz, kurna, nie pij tyle. Ja pierdolę. Aż dziw, że się nie wystraszyłem. Co, teraz ci łyso, co?
Z natury łysiałem.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie powiększy rodziny. Uważaj.
No co ty, kurwa, rzeźby się przestraszyłem. <laughs> A co to było? <laughs> Mucha przeleciała przed ryjem. <laughs>
Śmiej się jak Goofy.
Naprawdę?
No.
No co ty nie powiesz? Hello?
O! Super. Ja wiem, że ty jesteś za mną. Że ty łazisz wszędzie tam, gdzie cię nie chcą. Tutaj. Wiem, że nie ma ucieczki. Zdaję sobie z tego sprawę.
Gdzieś za dwie minuty powinien cię dopaść.
<laughs> Jaki kurwa wyliczony. Ja cię sunę. Dobra. Tu mamy kible. Po raz kolejny powtarzam, że nie lubię kibli w horrorach. Ale mamy cztery z ośmiu kartek. Mam nadzieję, że uda mi się dojść do tych sześciu.
Za minutę, półtorej się dołapie.
Mhm. Możecie mi powiedzieć, jeżeli ktoś grał, bo tu do góry jest taki licznik. Jest tylko jeden zero, tak? Yy, z początku myślałem, że to jest licznik kartek, ale nie jest to licznik kartek. Yy, chciałbym się dowiedzieć, co to dokładnie oznacza. Jeżeli ktoś mógłby mi napisać to w komentarzach, byłbym wdzięczny. Takie po prostu głupie pytanie. <laughs>
Tam stał chyba.
Nie, tam nie stał. Gdyby stał, to bym kurna spierdalał z krzykiem. Oczywiście zaznaczę, że plus osiemnaście po raz kolejny. Lubię robić filmy dla dorosłych. Teraz idziemy w drugą stronę. Aha, tu mamy na razie cztery kartki z tego co pamiętam. Mam nadzieję, że ten filmik nie będzie za długi. Możesz mi nie chuchać na szyję, proszę ja ciebie. Ja wiem, że ty tu jesteś, Slender. I zaraz mnie dorwiesz. <laughs> I z czego ty się śmiejesz? Możesz mi wyjawić ten sekret? Bo ja nie, ja nie pani Maju. Hmm. Ja cię sunę, kurwa mać. O, kartencja. Sześć, kurwa, zajebiście. Kurwa, sanatorium. To była sala komputerowa, nie? Jakby ktoś nie zauważył. I kurna, w sanatorium mają internet? To nie jest wektor.
Hello, man! Aha, tu byłem na pewno. No jasne, że tu byłem. Ale nie zamierzam się, kurna... Nie zamierzam zawracać w taki sposób. Wolę to zrobić w inny sposób. <laughs> Żeby mnie Slender w razie czego nie dopadł. Tam był kibel znowu. Nie, tam nic nie było. Iść prosto czy skręcić? No już nie pamiętam, jak szedłem. Eee, no dobra. No to nas złapał. sześć na osiem. Dziękuję bardzo. Tyle z mojej strony. To był Pietrek i Borys. Na razie.